Ale że na początku przyznaję, chodziło mi o wpis do C V. Żeby było, że coś, że poza studiowaniem też coś robiłam, ale gdy przyszłam i zaangażowałam się na początku w Dzień Europy, później w A E G E Night Czechy, tak poczułam, że to jest to, co bym chciała robić i to jest jakaś przygoda i oderwanie się też tak, od takiego właśnie zwykłego studiowania, możliwość sprawdzenia siebie, sprawdzenia się w trudnych sytuacjach, poznania nowych ludzi, nabrania jakiegoś doświadczenia życiowego. Chciałam koordynować projekt, ponieważ nie wierzyłam wcześniej w siebie i pomyślałam, że to jest dobry sposób na sprawdzenie samej siebie i na przekonanie się o własnych możliwościach i dowartościowanie siebie i też pracę z fajnymi ludźmi, bo teraz widzę w teamie, że naprawdę mam osoby, na których na których mogę polegać. Dzień Europy, ponieważ pracowałam przy wcześniejszym Dniu Europy i pomyślałam, że fajnie byłoby to kontynuować, bo już wiem, z czym to się je i wiem, co chciałabym na przykład zmienić, a co chciałabym kontynuować. Zeszłoroczna koordynatorka Kinga Jackowska powiedziała, że fajnie byłoby, gdyby ktoś z zeszłego teamu był koordynatorem, więc spełniłam jej marzenie. <laughs> I po trzecie, bo wiąże się to z moim kierunkiem studiów, więc fajnie, że to się jakoś tak dało połączyć. Jako dziecko chciałam być bardzo archeologiem, ponieważ szalenie y, interesowałam się y, starożytnym Egiptem i chciałam pojechać do Egiptu i sprawdzić, czy klątwa Tutanchamona działa. Yy, niestety nie mam jeszcze swojego miejsca na ziemi, tak szukam, wierzę, szukam, może mam nadzieję, że wreszcie znajdę. Gdybym wygrała milion złotych, kupiłabym na pewno tusz do drukarki A E Ż-owej, <laughs> kupiłabym, kupiłabym zapas papieru, żeby nigdy nikomu przy żadnym projekcie niczego nie brakowało. Na pewno rodziców wysłałabym na jakąś wycieczkę, bratu kupiłabym perkusję, a sobie dożywotnio wykupiłabym lożę na Camp Nou. Nie lubię chamstwa i ludzkiej bezmyślności, takiego całkowitego braku odpowiedzialności. Wolę poznawać ludzi od dobrej strony, ponieważ kiedy stanie się, stanie się jakaś niemiła sytuacja, to wiem, że możemy jakoś wyprostować, bo już mamy wypracowane jakieś zaufanie. A kiedy, gdyby to było od złej strony, to już chyba nie chciałabym mieć z taką osobą do czynienia. Hmm. Zastanawiałam się nad tym i wymyśliłam, że byłabym taką panią, która pracuje w reprezentacji Hiszpanii. I ja tam z nimi <laughs> chodzę na każdym meczu, myślę, że chociaż na jeden dzień mogłabym być nią.
W wolnym czasie, jak nie sprawdzam maila aeżowego, <laughs> to albo czytam książki, albo spotykam się z przyjaciółmi, albo słucham muzyki, chodzę do kina, tak dalej. Gdyby nie tutaj, chciałabym być gdziekolwiek, ale razem z moimi przyjaciółmi, albo z ludźmi, których uwielbiam. Motywuję się przede wszystkim ja sama, ponieważ wiem, w którym momencie jestem usatysfakcjonowana swoją pracą, a w którym momencie czuję, że jeszcze mogłabym więcej. I dodatkowo motywują mnie ludzie, z którymi pracuję, bo kiedy widzę, że oni się starają, to ja nie chcę od nich odstawać. A też jestem taką osobą, że motywują mnie, no pochwałą chyba każdego to też motywuje, więc też jest taka zawsze jakaś tam motywacja. Chciałabym, żeby wszyscy uwierzyli w siebie, ponieważ ka- w każdym z nas drzemią jakieś y, pokłady niespożytych talentów, energii i wszystkiego, czego się możemy po sobie nie spodziewać. I życzę sobie, żeby, i mam nadzieję, że wszyscy zaczną doceniać ludzi, których mają naokoło.